Jak wprowadzić szczeniaka do domu z dzieckiem?
Jeżeli w naszym domu jest małe dziecko i chcemy adoptować albo kupić szczeniaka, warto przygotować się do tego mentalnie.
Mentalne przygotowanie na zmiany.
Pamiętajmy, że nauka szczeniaka, odpowiednie wychowanie, nauka podstawowych zasad to często dwa lata pracy. Jest to czas, kiedy możemy ukształtować jego charakter. Wcześniej będziemy mieli dwójkę dzieci w domu. Najczęstsze problemy, które występują, jeśli chodzi o wychowanie szczeniaka, to nauka czystości, oduczenie podgryzania czy niszczenia przedmiotów. Na to trzeba poświęcić czas i pracę. Musimy o tym pamiętać, zanim pojawi się szczeniak w naszym domu. Musimy pamiętać, aby pies się czuł bezpiecznie przy dziecku, a dziecko bezpiecznie przy psie. Pewne zaniedbania mogą prowadzić nawet do tego, że pies będzie agresywny.
Naucz dziecko i psa prawidłowych zasad.
Pierwsza dosyć prosta zabawa, którą zaproponujemy, to chowanie smakołyków. Monika, pochowamy teraz smakołyki w różnych miejscach, ok? I poprosimy naszego psiaka, aby znalazł te, które są schowane. Trzymaj, Monika. Chodź, schowamy tutaj. Tutaj schowamy. Tak jest. I zanim znajdzie, schowaj za kanapą. O tutaj. Świetnie. I schowaj, Monika, jeszcze tutaj, pod zabawką. Znakomicie, pomogę ci. Okej. I teraz zachęcimy go, żeby znalazł w tych wszystkich miejscach, dobra? Chodź ze mną, Monika. Dropsik, szukaj. O właśnie, tak. Teraz powiedz mu, żeby znalazł i pokaż mu, gdzie są. Mhm. Świetnie, tak jest. Niech wykombinuje, niech znajdzie. Pokaż mu palcem. Tam jest, tak jest. Świetnie. Jeszcze są pod zabawką? Nie ma. To schowamy kolejne, dobra? I w tych samych miejscach, Monika. Trzymaj. Okej, schowaj tutaj. Super. Schowaj też pod kanapą. Bardzo dobrze. I pod zabawką tutaj jeszcze. Świetnie. I teraz poproś, żeby znalazł tutaj. Mhm. Super, Monika, świetnie. Teraz pokaż mu, gdzie jest smakołyk pod kanapą. Bardzo dobrze. W ten sposób pokazujemy psu i dziecku, w jaki sposób można się prawidłowo bawić. Pies koncentruje się na zapachu, a dodatkowo kojarzy tę zabawę bardzo przyjemnie z obecnością dziecka. Jest to świetny sposób na budowanie bezpiecznej relacji.
Zabawy spokojne.
Kolejnym bardzo fajnym pomysłem na zabawy z psem jest wspólny trening posłuszeństwa. Chodź, Monika, poszkolimy teraz Dropsa, co? Zobacz, ja ci pokażę, jak wykonać ćwiczenie. Chodź, Dropsik. Nauczymy go siad. Proszę psa, żeby wykonał ćwiczenie. Drops, siad. Chodź, Dropsik. Jeszcze raz. Świetnie, ekstra. I kiedy usiądzie, to go nagradzamy. A wcześniej smakołykiem pokazujemy... Mhm. Tak, siad. Powiedz. I naprowadź go troszeczkę wyżej. O, zobacz, tak jest. Usiadł, nagródź. Super, bardzo fajnie, Monika. Okej. Zróbmy jeszcze jedną powtórkę, proszę bardzo. I do góry. Tak jest. Powiedz siad. Zjadł. A trudno, pomyłki się zdarzają. Mm, troszkę wyżej teraz trzymaj smakołyk. Powiedz siad.
Siad.
I zobacz, rękę przesuniemy trochę w tę stronę. Dalej, dalej, dalej. I czekamy, czekamy. Ja ci pomogę. Tak jest, brawo, super wam poszło, piątka. Tak jest, super. W ten sposób, pracując z psem i dzieckiem, pokazujemy psu, że obecność dziecka jest czymś przyjemnym, warto z nim współpracować. Pamiętajmy też, że dzieci z natury są ciekawskie. Będą goniły naszego szczeniaka, chciały go złapać za ogon czy sierść. Monika, chodź pokażemy, w jaki sposób należy głaskać psa. Usiądź koło mnie. Tutaj. Świetnie. I zobacz, pogłaszczemy go. Chodź, Dropsik, tutaj. Pogłaszczemy go, ale tutaj po boku, ok? Przy ogonie można go podrapać. Pamiętajmy, że szczeniak musi mieć zawsze możliwość odejścia. Pogłaszczmy go tutaj po łopatce. O właśnie, tutaj psy lubią być drapane. Unikajmy tego, aby dziecko obejmowało psa, nachylało się nad nim i dawało mu buziaki. Chodź, chodź, Dropsik. Pamiętajmy, że jeżeli pies nie ma ochoty na kontakt w danym momencie, nie zmuszajmy go do tego. To sprawi, że relacja między psem a dzieckiem będzie bezpieczna.
Zabawy energiczne.
Teraz pokażemy, w jaki sposób zaspokajać energiczne potrzeby zabawy z psem. Monika, zobacz, pokażemy teraz Dropsowi, jak się można bawić zabawką. Trzymaj zabawkę. O tak, tak, dobrze. I spróbujmy razem z nim tę zabawkę ponosić, dobra? Trzymaj, Monika. I się przespaceruj razem z nim. <laughs> Wyrwał ci, zabrał. I pospaceruj sobie razem. Chodź, pójdziemy na spacer razem z zabawką i z psem. Trzymaj. Tak. Dobrze, świetnie. Ekstra. Tak. Dobra, a teraz pokażemy Monika. Pokażemy mu inną zabawkę. Trzymaj. Zainteresuj nią psa. Zobacz, Dropsik. O, świetnie, Monika. Tak jest. I teraz pójdź sobie kawałeczek dalej z tą zabawką. Tak jest. Dobrze. Daj mu chwycić. I jeszcze raz w drugą stronę. Widać, że ewidentnie Drops woli tę zabawkę. Monika, zamienimy na bardziej miękką. Świetnie. Ale warto uczyć psa wymianki. Monika, a zobacz, jak tą się będzie interesował.
Tak jest, świetnie, bardzo dobrze. W ten sposób pies uczy się, że dziecko proponuje mu ciekawą zabawę, uczy się rezygnować z tej zabawki, którą właśnie trzyma, uczy się współpracować z dzieckiem. To bardzo ważny element budowania relacji. Zobaczcie, Drops właśnie zainteresował się, gdzie poszła Monika. To jest to.
Stwórz psu strefę bezpiecznego odpoczynku.
I bardzo ważna kwestia to prawo psa do odpoczynku. Pamiętajmy, że kiedy pies odpoczywa, nie pozwalajmy dziecku, aby do niego podchodziło i go wybudzało. Jeżeli nie mamy kontroli nad zachowaniem psa, rozdzielmy ich strefy bramką, tak jak teraz. Drops siedzi za bramką, a Monika odpoczywa na kanapie.
Dobrze przemyśl decyzję o zakupie lub adopcji psa. Wprowadź zasady, dzięki którym dziecko i pies będą bezpieczni. Stwórz psu bezpieczną strefę relaksu, w której nikt nie będzie mu przeszkadzał. Naucz psa i dziecko wspólnych zabaw.
I podsumowując, po pierwsze pamiętajcie, aby aranżować sytuację w taki sposób, aby zarówno pies, jak i dziecko czuły się przy sobie bezpiecznie. Po drugie, organizujmy takie ćwiczenia, które będą przyjemne i dla psa, i dla dziecka. Po trzecie, zawsze kiedy nie mamy kontroli nad zachowaniem psa i dziecka, rozdzielmy ich strefy, na przykład stosując bramkę. Na koniec zapraszamy do polajkowania naszego fanpage'u na Facebooku oraz polubienia kanału na YouTube. Będą kolejne filmy, więc bądźcie czujni.